How it feels to chew five gum. New five gum. Stimulate your senses.
Witam w nowym materiale na moim kanale, w którym ja będę grał w FIFA i w sumie to z takich podstawowych informacji to by było tyle. W sumie nawet nie, mu nie musiałbym już nic więcej mówić, ale chciałbym coś powiedzieć, albowiem... E, whatever. No to jest mój skład, który złożyłem sobie niedawno, ponieważ y, taka historia jest w sumie z tym związana, że e, kiedyś się wkurzyłem na ten FIFA i postanowiłem usunąć klub, a miałem wtedy między innymi no, w składzie całkiem dość sporo coinsów zainwestowanych, że tak powiem. <laughs> Między innymi trafionego z paczki Bale'a, miałem tam Godina i takie tam. A ogólnie wiadomo, FIFA to jest <laughs> gra, która potrafi zdenerwować i teraz po przerwie tak około, nie wiem, dwumiesięcznej wracam tutaj z nowym klubem, a tak właściwie nowym starym klubem, bo to jest to samo, yy, nowymi składami i tak dalej. A więc tutaj postanowiłem sobie zrobić taki skład z Ligi Hiszpańskiej. Yy, tutaj po, tak trochę um, niekonwencjonalnie, że tak powiem, wykorzystałem Gaitana, który jest przetransferowany i pozytywnie mnie na razie zaskakuje, naprawdę dobrze podaje i ogólnie już sześć razy asystował w moim klubie, jest, jest nieźle. Mimo że nie jest najszybszy, to daje radę tutaj. Tutaj Vera to oczywiście jest już przetestowana w moim klubie karta, używałem jej już wcześniej. Tutaj napad taki bardzo uniwersalny, Aduriz tutaj głównie pełni funkcję taką, że musi kończyć wszystkie, wszystkie główki i w ogóle ogólnie wszystko tak bardziej fizycznie rozwiązywać, że tak powiem. No i Griezmann, którym jestem ogólnie no, dość zachwycony. Naprawdę czternaście meczów, czternaście bramek. Jest naprawdę nieźle. Isco, za którym nie za bardzo przepadam. Pamiętam, że go kiedyś wymieniłem na Jamesa Rodrigueza, jak jeszcze miałem ten stary klub. No i było zdecydowanie lepiej, ale no, jako że nie widzę innych tutaj możliwości, myślałem nad Koke, ale kiedyś go używałem, a i niezbyt dobrze się sprawował. No tak poza tym to dość podstawowo. Tutaj obrona typowa, moim zdaniem. No i Moya, który naprawdę z, niedawno zrobił interwencję życia w moim klubie, to było niesamowite. Sparował, nie wiem, to był strzał z, z sześciu metrów, sparował piłkę na słupek, no niesamowite.
Szkoda, że to nie nagrałem, ale to już nieważne. I przechodzimy już teraz do, e, do sezonów. No więc tak jak już mówiłem, e, tutaj jestem w lidze ósmej jak na razie, ponieważ e, usuwałem ten mój klub dawny. Byłem wtedy, pamiętam, najwyżej w lidze trzeciej albo, albo drugiej, coś w tym stylu. No i aktualnie to mam zdobyte dwa tytuły, tylko jedna porażka, to było bodajże dwa do trzech, yy, więc nie jest źle. Ogólnie aktualne statystyki to są tutaj, więc yy, jestem zadowolony bardzo, bo nawet nie mam zbyt dużo straconych bramek. Jak pamiętam, w tamtym starym klubie miałem o wiele więcej tych bramek straconych i ogólnie bilans bramkowy miałem bliski zera, co nie jest zbyt dobre, ale się staram. No i co warto jeszcze podkreślić, gram na klawiaturze. To jest chyba niespotykane, to w ogóle nie, nie, nie widziałem jeszcze nigdzie, żeby ktoś na YouTubie nagrywał grając na klawiaturze, więc to będzie, można powiedzieć, taka nowość. <laughs> No i to w sumie tyle, to i przechodzimy do meczu. I zobaczmy. No i również B B V A, Benzema, Griezmann, Pique. On tak dość typowo, jeszcze ten, takie typowe skrzydła. Konoplianka, Vela. Pewnie nadużywam słowa typowo, ale dobra. No i zobaczymy. No i to jest stadion Al Jayet, Jayet, Jayet. Jakiś arabski chyba, nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że bomb za dużo nie będzie tutaj w pobliżu. No dobra. Porównanie Aduriza Benzemy, no akurat nie powiedział, że Aduriz tutaj jest w moim składzie gwiazdą, ale niech będzie. No i zaczynamy mecz. Jakieś dziwne dropy już na samym początku. Teraz Mustafi, Godin. Na początku wymiana pomiędzy obrońcami. Ale groźnie, już trochę niezbyt mi to wyszło, ale jakoś się utrzymuje przy piłce. Aj. No tam kontuzja jakaś. Pokażę, że nawet potrafię coś skillować. No dobra, nie potrafię, żartowałem. <laughs> Ale świetnie Godin przerywa teraz. I już Isco. Tutaj Vela, Griezmann. Carlos Vela z dystansu. Sam środek. Gaitan. Krychowiak. Teraz świetna okazja. Tutaj Griezmann świetnie się pojawiał. Po, fu, pokazuje. Griezmann. Wrzutka. I jeszcze okazja. Gol! Gol! I to jest Isco, którego już tutaj mówię, że nie za bardzo za nim prze, przepadam, ale jednak trafia. No taka sobie bramka, powiedzmy.
Tutaj Krychowiak próbował coś zrobić. Jest Vera, błąd mojego przeciwnika, szansa na kontrę. Isco. Gaitan. Teraz dużo miejsca tutaj w środku. Zadanie do Aduriza. Aj, niepotrzebnie z pierwszej piłki, ale jeszcze okazja Krychowiak. I będzie rzut rożny? Tak jest. Przynajmniej nie w tą stronę. Teraz tutaj nie wiem, co się stało. Ktoś tutaj złamał linię spalonego i jest gol. Czy to też jest Isco? No to wychodzi, że też Isco. Kto tu złamał tą linię? Chyba Tremolina. Dobra. Znów Krychowiak, dużo miejsca w środku. I świetna piłka, Aduriz chyba powinien być karny. Wydaje mi się, że tu powinien być rzut karny. Zobacz, znaczy nie zobaczyłem powtórki. No i teraz faul Krychowiaka. No i za to to będzie kartka, tak? Zagranie do Griezmanna, piękne podanie, tylko teraz tego nie spieprzyć. Boże. Nie. Znów ten błąd mój przeciwnik popełnia, tylko czy ja go wykorzystam. Teraz Griezmann. Gaitan, to powinien być karny. Już drugi w tym meczu. Teraz no ktoś tu powinien do niego iść, ale nie poszedł. Myślałem właśnie, że tak zagra. No i gol. dwa jeden. Toni Kroos. Świetne uderzenie zza pola karnego. Powinienem do niego tam podejść. Dobra, trzeba się teraz skupić. Koniec pierwszej połowy, przegrywamy dwa jeden. No, oczywiście ja mam przewagę w strzałach, w sumie w posiadaniu, no w większości mam posiadanie. No ale tu już znów teraz taka wymiana, że tak powiem, tutaj odbiorów z obu stron. Teraz świetna wrzutka, przewrotka Isco, niestety nie ma bramki. Aj. No i trzy jeden. Antoine Griezmann. Może zejść do środka. I teraz faulowany Gaitan, będzie okazja z rzutu wolnego i to powinna być żółta kartka co najmniej. Tak jest, Pepe otrzymuje żółtą kartkę. W dziewięćdziesiątej minucie, no może będzie jeszcze okazja na bramkę na dwa do trzech. Zobaczmy. Gaitan. Strzał. Dobrze ustawiony przeciwnik. Mustafi. No i to tyle, nie było już okazji na strzał, no i przegrywamy trzy jeden.
Nie wiem, czemu były takie dropy, nie powinno być ich. A więc tutaj już widzimy mój drugi skład, w którym rozegramy drugie spotkanie, który jest w sumie bardzo podobny do tego składu, który go używałem jeszcze na tym starym, ym, na tym starym klubie. Yy, tutaj oczywiście legenda mojego klubu Francesco Totti, który miałem najwięcej bramek yy, w ogóle w tamtym moim starym klubie, to było coś ponad, coś około setki. Tutaj przy, oczywiście Icardi, również yy, yy, zawodnik, którego wcześniej używałem, no i tak yy, eksperymentalnie umieściłem tutaj Higuaina, bo ponieważ wcześniej używałem tutaj Mandzukicia. <clears throat> Tak, poza tym jeszcze ze zmian to tutaj wcześniej miałem Evrę, teraz jest Alex Sandro, nie wiedzieć czemu Evry jest mało na rynku, przynajmniej było jak sprawdzałem, był droższy niż Alex Sandro. Yy, no i tutaj Handanovic, bo ponieważ używałem wcześniej yy, Buffona. No i jest już drugi przeciwnik, teraz skład tym razem z Bundesligi, Aubameyang i Müller. Teraz ja gram w strojach Atletico na stadionie Vicente Calderon. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ja jestem teraz gospodarzem. Ale tutaj obrona dość wolna, Martinez i Benatia. Chociaż Benatii używał się bardzo dobrze w pesie, ogólnie polecam, jeśli ktoś ma. <clears throat> No i Estadio Vicente Calderon, w sumie nie wiem czemu Estadio, no to bardziej po niemiecku było, znaczy Estadio, dobra, nieważne. Nie Szpakowski, Laskowski, tylko ja tu komentuję. No i ogólnie ten stadion mi się bardzo podoba. Wcześniej użyłem Old Trafford i w sumie może do niego wrócę, ale na razie ten mi pasuje, więc nie będzie. Jestem ciekaw, jak się spisze ten skład, bo to jest drugi mecz nim, tak właściwie pierwszy to rozegrałem tylko tak orientacyjnie, offline. Tutaj koleś, nie wiem, pokazuje mi, że umie coś skillować chyba. Ale co z tego? Ja odbieram piłkę i świetne podanie, nie wiem, kto to był, to chyba był yy, Totti, strzał, Higuain, Icardi! Jest świetne nożyce i jest gol, jeden do zera. Piękne uderzenie i Icardi wraca tak właściwie do mojego klubu po dwumiesięcznej przerwie spowodowanym, spowodowanej tym, że się wkurzyłem. <laughs> Piękna bramka, a to jeszcze obronił. A tego to nie było widać na pierwszy rzut oka, ale no i tak ładnie. Icardi strzela bramkę, bodajże to jest pierwsza bramka na tej karcie przynajmniej. Teraz Totti. Już tam wychodzi Higuain. Świetne podanie. Icardi, nie ma spalonego. Gol! dwa zero Icardi. Na razie spisuje się, wydaje mi się, lepiej od Higuaina. Świetne uderzenie tutaj po krótkim słupku.
Tutaj nie bawiłem się za bardzo w strzelanie techniczne. Teraz przy piłce jest mój przeciwnik. Zagranie górą. No nie <laughs> wiedziałem, co tu zrobić i jest chyba faul Müllera. Teraz świetne przerzucenie do Bellarabiego. No i gol. dwa jeden Müller. Nie, Schürrle. No, co tu zrobił Handanowicz? Nie wiem. No z Benatią to mógłby powalczyć, ale teraz będzie okazja Totti. Icardi! Jest, jest! trzy jeden! To jest hat-trick Icardiego w, no nie debiucie, to w drugim meczu y, w tym składzie, w tym klubie. Niesamowite tutaj, co się tutaj stało, w sumie dużo szczęścia, kolejna tutaj, y, wydaje się, że to był błąd bramkarza, ponieważ wypluł tę piłkę po tym, jak ją obronił. Nie mam gdzie podać, nie wiem, czemu tu podał, ja chciałem podać w ogóle w inne miejsce. Już wszystko chyba... O Boże. <laughs> Chyba wszystko chciałem powiedzieć, że mój przeciwnik wystawił do ataku, ponieważ było bardzo dużo ich zawo- jego zawodników, mało obrońców, ale <laughs> potem strzale chyba mój przeciwnik się załamał. Coś czuję, że Müller chyba opuści boisko po tym strzale. Chociaż nie, to nie, nie są zmiany, nie, są zmiany. Chicharito za Müllera właśnie. Felipe Melo. Próba zagrania do tyłu, nie wiem, co tu się stało. Wszyscy, w ogóle nikt się nie spodziewał, że tu piłka w ogóle się znajdzie na boisku, no bo co to w ogóle, to, to jest niecodzienna sytuacja, że w ogóle bois, na boisku jest piłka, no nie? E, no dobra, koniec tego sarkazmu. Teraz nie wiem, tutaj nie, nie wiedział, kto do tej piłki iść i jest koniec tego spotkania na Vicente Calderon. Zwycięstwo trzy do jednego, świetna, świetna gra Icardiego właśnie tutaj jest pokazany, to jest zdecydowanie man of the match. No i zobaczmy na statystyki. Tutaj zdecydowanie dziewięć cztery ocena, trzy bramki. Asystował, tak jak myślałem, Totti, jeszcze dodatkowo Higuain. Yy, ogólnie moi obrońcy niezbyt mają dobrą ocenę, to normalne u mnie, bo ja bronić to ja nie za bardzo umiem. Yy, no i to tyle na razie. Jeszcze zobaczmy statystyki. Niedużo strzałów, zdecydowanie mniej strzałów niż w poprzednim meczu. Yy, chociaż i tak miałem więcej strzałów niż mój przeciwnik. Posiadania mniej. Więcej przejęć zdecydowanie. Tutaj było widać to, że bardzo często tracił piłki.
Yy, no i to na razie by było tyle. A więc pierwsze, pierwsze punkty w tej lidze yy, jest bilans jeden zero jeden, yy, więc nie jest aż tak źle, mogło być zdecydowanie gorzej. Yy, I tak się cieszę, że trafiając na takie składy już w pełni wy-, wykształc-, wykształcone, wykrystalizowane, że tak powiem, yy, zdołałem je pokonać, zdołałem jeden pokonać, a z drugim chociaż, yy, nieźle powalczyć. Yy, no i bo wcześniej trafiałem głównie na składy takie bardzo podstawowe. Yy, no i to było na tyle w, w tym materiale. Yy, no i nie wiem, czy do zobaczenia, może kiedyś zrobię, nie wiem <laughs> dokładnie, nie, nie mam żadnego grafiku robienia filmików na YouTube. Yy, no to na razie.